Witam wszystkich w pierwszym odcinku nowego Let's Playa Let's Play Happy Wheels. Dzisiaj sobie pogramy w tą dziwną grę. Tak to jest bynajmniej moim zdaniem to jest dziwna gra. No ale zobaczymy. Muszę przyznać, że kiedyś to grałem, tak parę razy, a tak to praktycznie w ogóle. Nie wiem, którą to wygrać, ale weźmiemy jakieś coś w telewizji, no zobaczymy, jak mi pójdzie. Oj, no to lecimy. O, ale laguje. Oh my god. Okej. Momencik. Jeszcze raz spróbuję. Teraz już trochę mniej będzie lago. Wa... Aj! Już prawie. Jeszcze raz. Hmm. No kurczę, no czemu zawsze mnie wywala? Jeszcze raz. Ja w to wygram. Leć. No co mi się tu włącza, kurde. Oh my god. Przepraszam bardzo. No super, jeszcze zginąłem. Leć! Teraz się uda. Leć, leć, dobrze, dobrze, brawo. No i nie! Już ja. Nie, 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 nie. No Jezu, zaraz mi coś trafi. Leć, synku, jak to było? Change. To jeszcze raz? Nie, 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 proszę cię, nie, dobrze jest. Leć, leć, leć. Nie, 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 nie. Trzymaj się. Leć jeszcze raz. Tu, tak, tak, dobrze, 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 dobrze.
Bu. Nie udało się. No to jeszcze speed challenge. O, ja, ja lubię speed. What? What? Jeszcze raz. Tego się akurat nie spodziewałem. No Jezu, jeszcze raz. Mi się uda. Dobra, to chyba nie jest jednak poziom dla mnie. Yy, co by to? Bouncy Castle. Okej. Okay. E? Nie, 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 żyj, żyj. Żyj już prawie. Nie chcę, przegrałem. Wygrasz? Będzie victory? A, wygrałem! Ha, ha, ha. Jest, podoba mi się. Tak, jestem zalogowany. Kill your son. A to, to co to jest? No Jezu, ładuj się. Jeszcze raz. Łe, łe. Nie. Jeszcze raz. Czym ja tu mam trzymać to? Czym ja tu mam tu trzymać? Shiftem czy czym ja tu mam?
Oh, God!
Ha, wygrałem! Haha! A jestem geniusz. Zła. Dobra, wygrałem. Zrób to najszybciej. E? Co tu jest? Nie rozumiem tego. Na czym to ma polegać? Czy ja tak mam lecieć przez cały czas? Czy ja nawet nie muszę pedałować? Na czym to polega?
Chyba o, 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 no, no, no. Nie. Jeszcze raz. E. Co na tym to miało polegać? No ale bez sensu. Bez sensu, nie zrozumiałem tego poziomu. Niestety. Flying Van Attack, co? dziewięćdziesiąt dziewięć procent niemożliwe. Kocham takie. Eee, zawsze wszystko zrobię. E. Okej, to może rzeczywiście z nim. Jest? Eee, myślałem, że wygram. Dobra, to nie tak miało wyglądać. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ja wygram. Jeszcze raz. Dobra, nie da się tego przejść. Przyznaję rację, nie da się tego przejść. Cool Ball Throw. I flag turn. No, o dobra. E? Przy tego się nie da przejść. No, który to się przytrzymał? Kontrolem? Nie. Shiftem? Którym to się podtrzymuje? Co tam? Dobra, nie rozumiem tego, okej. No to może... Nie. Escape'a nie chcę. Sword throw? Co? Którym to się przytrzymuje? No ja... A, spacją. <laughs> O, epic, haha. Skąd ja to wiedziałem? Dobra, moment. No. Dobra, jest nice. <laughs> Nie. Ja to jestem geniusz, widzę. Dobra. Jeszcze raz chcę to przejść, bo już wiem, że spacja się trzyma. Więc jeszcze raz. No tak, super, wiem. E. Jest jeszcze jedna piłka. I... E, bo przegrałem. Jeszcze raz. No dobra, bo to będzie co chwilę tak. Co zmienimy na coś innego. Które... Ways to die. Nie wiem, na czym to polega. Wait for first screen, co? Nie wiem, o co chodzi, jadę do przodu. Co tylko na czym polega? Eee. Dobra, to było dziwne. Eee, co by tu wziąć? Epic Domino? Co to jest? Wait for camera. Nie do tyłu. Ale super ja. Dobra, mnie strzeliłem. To było naprawdę dziwne. A teraz sobie weźmiemy Today. Today. <laughs> Ocena fajna. A dobra, to ja sobie tego wezmę. Nie, dobra. Zmienimy. Na tego. O, ale wy jesteście. Mam cars. A to, to co to jest? Sprawdźmy. What is it? Sprawdzę, ile nagrywamy. Ej, no moment! Nie tak szybko, już dwanaście minut. Jeszcze raz, no. No kurczę.
E? Jest! Przeszłem. Przeszedłem. Obstacles. Tu. Mama sobie ze wszystkim poradzi. A! Do boju. No ja sądzę, że będzie coś trudniejszego. Aż taki słaby. Aha, dobra. To było brutalne. E? Ale fajnie, ja dociągę do przodu. Jest, przeżyję, przeżyję! A, przeżyłem, aha. Ja dalej żyję. Jest! Ależ zwycięstwo, proszę państwa. Jak on to zrobił? Fajne, fajne, to mi się spodobał mi się ten. A to, to, co to jest? No, chcę tu zobaczyć, co to jest. No jest. O, to ma mega wysoką cenę. Sprawdźmy to. O, ale lagi. <laughs> Ja wciąż żyję. Oho. Nie! Ale ja jeszcze żyję. Ojcz. Przepraszam. Jeszcze raz. Spodobał mi się ten poziom. Ale się zacina. O, dobra już jest. Mami jeszcze żyje. Leć! Leć! Dobra, nie wiedział, że nie wygram tutaj. Więc spróbuję jakiegoś innego. Tego też nie czaję. I wezmę sobie tego. Good luck. E. Noob. Easy. Uda! Okej, tego się nie spodziewałem. A to zrobimy w ten sposób. Powoli. No nie o to mi chodziło.
LOL! LOL, udało mi się. Wow. Zapiszę to sobie. No jak przecież jestem... No dobra, nie wam będzie, nie jest. Mm. Skylandem. Minecraft. Jak można... Zobaczymy, jak oni są. LOL. Wygląda jak Minecraft. Jedziemy sobie, co tam. Jeszcze raz. A, o, dobra, nie umiem w to grać. Dobra, moim zdaniem chyba na tyle dzisiaj wystarczy. Yy, ekran mi się przesunął? Tak, ekran mi się przesunął, super. Końcówka chyba była troszkę zła, ale co tam? Mam nadzieję, że nie było aż tak źle. Wielkie dzięki za oglądanie, lajkujcie, subskrybujcie. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.